A oto ona, Klaudia Marchewka. Przywitajcie ją wielkimi brawami. Cześć, Marchewko. Są, oczywiście. Słuchaj, po miesiącu życia w izolacji, od świata, w odcięciu od informacji, jak się, z jakąś bandą obcych ludzi podobało ci się? Jak tam się żyje?
Bardzo mi się podobało. O, ten! <laughs> Jest Antymon jeden.
Jest, wszyscy tam są, zostali. Tak sobie
Ale dziwnie z tej strony na nich patrzeć.
A wiesz, jak dziwnie na ciebie patrzeć? Tak w rzeczywistości po miesiącu oglądania cię w telewizji, w internecie? To też jest dosyć abstrakcyjna sytuacja.
Ale to też jest dziwnie, czyli jednak jakieś życie istniało, nie? Ja się czułam trochę jak w Seksmisji.
Świat na ciebie czekał, to niewątpliwie. Jesteś ciekawa, jak Big Brother wygląda w telewizji? I ty w nim?
Nie.
No, mimo to, słuchaj, pokażę ci to.
nie, ja zawsze od początku mówiłam, że nie chcę tego widzieć.
A zatem zobaczmy.
Cześć, Kuba. I pani Zosia.
A z czego się wzięła u ciebie ta ksywa, Marchewka?
Nazwiska.
Mój jest ten kawałek podłogi. Bo jestem trochę inna, a inność jest dziwna.
I teraz robimy oczy, a potem resztę.
Jestem pod ogromnym wrażeniem tego, jak Klaudia opiekowała się Julią.
Klaudia, a czy nałożysz swoją spódnicę w rozmiarze S?
No źle mi w niej. Nie lubię takich rzeczy.
W tym tygodniu nominowaliście Klaudię 5 nominacji.
W domu było różnie. Pojawił się alkohol, pojawił się hazard. Pojawiła się przemoc domowa. Nagle się stało coś, co się okazało, że zmienia totalnie moje życie, czyli zmarła moja mama. No i się zaczęła walka o brata, którego mi się udało uzyskać prawa. I teraz jestem, no, mamą. <laughs> I w sumie, kurde, no tęsknię za nim.
3, 2, 1, start. Opowiedzcie mi, o co walczycie.
O wszystko.
Póki nikt nas nie wysłucha, no to z pracą będzie dupa!
Nie, Marchewka, stop, stop, ja to robię. Będzie, jak jest za dużo nauczycieli, to jest źle.
Bo ona nie rozumie, ona nie widzi.
Ale ja to właśnie teraz wytłumaczę.
No dobra, no to rób sobie wszystko sami,
no to nie.
Obydwoje bez sensu podnieśliśmy na siebie głos.
Nie rób buntu, bo łychy na mnie dadzą, dawaj,
W dupie mam to.
To było niepotrzebne, nie pamiętamy już o tym, co było wczoraj.
Najpierw bioderka! Dokładam do tego ręce! Raz, dwa, trzy!
Jeżeli odejdę w niedzielę, to będę mieć zajebiste wspomnienie z dzisiejszego dnia.
Nie poddawaj się!
A umie brat beatboxować? Pewnie nie, a ja tak.
<laughs>